Elo! Normalnie nie robię zadań. Tak wiesz, od razu po maturze uuu, robimy rozwiązania, trzepiemy na emocjach kasę, nie? Zwykle tak nie robię. Ale to zadanie z prawdopodobieństwa, które było na tym arkuszu, to mnie po prostu bez wazeliny, nie? Bez wazeliny. Zróbmy je. Część z was pewnie umie to zadanie rozwiązać z palcem, yy, wiadomo gdzie. Ja po prostu moim zdaniem to zadanie było trudne, ponieważ <laughs> samo to, co trzeba zrobić, było dłuższe od polecenia. <laughs> Okej, co my tu mamy? Mamy czterokrotny rzut normalną kostką do gry. Normalną, po prostu. Czyli możemy sobie obliczyć omega, myk i masz sześć do czwartej. Dalej. I to jest gwóźdź programu. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy co najmniej jeden raz sześć oczek, pod warunkiem, że otrzymamy dokładnie dwa razy pięć oczek. Zapisz obliczenia. <laughs> Ja sobie po prostu wyobrażam twoją minę, jak ty to przeczytałeś, nie? <laughs> Czy przeczytałaś? <laughs> I co, jakby opłacało się pewniaki kupować, nie? Dobra. Oby, oby to było w pewniakach. W wyciekach. O, to było w wyciekach. <laughs> Dobra, nie, sorry, nie będę się z was śmiał. Ale okej. Co trzeba zrobić? Prawdopodobieństwo warunkowe, robimy to od tyłu, tak? Pod warunkiem, że otrzymamy dokładnie dwa razy pięć oczek. Skumaj to, czyli tak będzie prawdopodobieństwo B. Bo to jest prawdopodobieństwo warunkowe, czyli masz ten wzór, nie? Prawdopodobieństwo A pod warunkiem B równa się P od A część wspólna B, tak? Przez P od B. I co jest B? B to jest ten nasz warunek, tak? Czyli musimy obliczyć sobie prawdopodobieństwo warunku. Czyli nasze B to będzie pięć oczek, myk. I ile to ma razy być? No ma to być dwa razy. Ok? Czyli taki warunek możemy sobie skrócony napisać, chociaż chujowo to wygląda. Dodajmy sobie dwa razy pięć oczek. Ok? Jak to sobie rozpisujesz? Masz raz, dwa, trzy, cztery. Co to jest? Rzucasz cztery razy sześcienną kostką do gry, tak? Czyli to są zdjęcia tego, co wypadło. I ma tobie wypaść dwa razy pięć. Czyli masz cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Co nie, wypadły ci, o, kostki dwa razy z piątką. Czyli w dwóch z czterech takich sytuacji chcesz mieć piątkę, tak? Czyli liczymy sobie liczność zbioru B. Masz B, liczność i będziemy mieli tak. Z czterech sytuacji dwie. Symbol Newtona, ponieważ kolejność nie ma znaczenia. Ok? Kolejność nie ma znaczenia. Ma, wybieramy dwie, dwa miejsca jednocześnie z dostępnych czterech. No i czyli w tych dwóch miejscach masz tylko jedną możliwość, tak, że wypadnie ci piątka. A co masz pozostałych? No to, co nie jest piątką, czyli, czyli tak jakby masz zbiór przeciwny do piątki. Czyli masz jeden, dwa, trzy, cztery, sześć. Czyli masz pięć możliwości, pięć możliwości. Czyli podsumujmy. Tutaj masz w dwóch miejscach jedną możliwość, bo chcemy piątkę.
Razy pozostałe, razy pozostałe na tych tutaj naszych dwóch miejscach. Ok. I to po obliczeniach tutaj symbol Newtona będziesz mieć cztery razy trzy razy dwa razy jeden, już pomijam. I dwa silnia to jest dwa, dwa silnia to jest dwa i masz dwadzieścia pięć. Ok. I tutaj robisz matmę, masz sześć razy dwadzieścia pięć równa się sto pięćdziesiąt. Dobra, i mamy B. Zwróć uwagę, że możesz policzyć P od B, jeżeli podzielisz moc zbioru B przez moc zbioru omega. Dobra, gituwa, czyli zapiszmy to sobie tutaj gdzieś w rogu. B, moc zbioru sto pięćdziesiąt, P od B to będzie yy, kurwa, sto pięćdziesiąt na sześć do czwartej. O, dobra, i zróbmy miejsce. Dobra, to co teraz robimy? Teraz zwróć uwagę, że jak chcesz obliczyć coś pod warunkiem czegoś, to musisz obliczyć część wspólną. Czyli chcesz wylosować, tak, dwie kostki z pięcioma, ok? Czyli dajmy sobie przypadek pierwszy, no bo mamy tutaj jakby co najmniej jeden raz sześć oczek, ok? Czyli będzie tutaj więcej przypadków, bo mamy nierówność, co najmniej jeden raz. No i zróbmy sobie przypadek A, tylko czekaj. Napiszmy, że teraz liczymy A, część wspólna B, czyli liczysz część wspólną tego całego jednocześnie, dobra? No i to będzie, yy, będziesz mieć tak, sześć oczek jest większe bądź równe jeden, ok? Czyli liczba wys- wyskoczenia tego, tak? Oraz, no, B, czyli dwa razy pięć oczek. Dosłownie można to przekopiować, nie? Myk, cyk, cyk, cyk. Czekaj, o, jest. No i dobra. No i przez to, że mamy tutaj nierówność, to będziemy mieli dwa przypadki. Przypadek pierwszy, czyli mamy z czterech miejsc dwa na piątkę, no i piątka to jest tylko jedno, jakby, <laughs> jest jedna możliwość, że wypadnie ci piątka na każdym z tych dwóch miejsc, które wybrałeś na te kostki, tak? Czyli mamy to B odhaczone. Dalej mnożysz to z pozostałych miejsc, tak? Bo dwa muszą być na piątkę, więc zostają ci dwa, czyli musisz z tych dwóch wybrać jedno miejsce na szóstkę. I to też jest jedna możliwość. No i zostają ci cztery kombinacje na wszystko pozostałe. W porządku? No i to sobie obliczasz. To jest sześć, to jest dwa. No i masz sześć razy dwa, dwa, dwanaście razy cztery, czterdzieści osiem. Myk. Dobra. No i teraz przypadek drugi robisz. B. Czyli znowu z czterech miejsc wybierasz dwa na nasze piątki, czyli jedna piątka na każdym z dwóch miejsc. I z pozostałych dwóch masz dwa na szóstkę. I to jest jedna możliwość. No i masz tutaj sześć, tutaj jeden, więc masz sześć możliwości. I dobra, i to był przypadek pierwszy, to był przypadek drugi. No i teraz liczymy liczność zbioru części wspólnej, tak? Czyli masz A, część wspólna z B, Liczność zbioru, no i to masz czterdzieści osiem plus sześć. Ok? I masz pięćdziesiąt cztery. Pięknie. No i teraz patrz. Obliczasz sobie prawdopodobieństwo P od A część wspólna B, myk. No i dostajesz tutaj A część wspólna B u góry, tutaj moc zbioru omega i tyle. Masz pięćdziesiąt cztery na sześć do czwartej. No i teraz dzielisz te prawdopodobieństwa, czyli masz P od A pod warunkiem B i kurwa stary, patrz, podstawiasz u góry pięćdziesiąt cztery na sześć do czwartej przez sto pięćdziesiąt na sześć do czwartej. Skumaj to, że tutaj, popatrz, to nie są te sześć do czwartej, ale to w sumie nic nie znaczy, nie? Bo w tym wzorze tutaj tę liczność zbioru omega, nie? Jak rozpiszesz oba, to ona się skraca. Więc można to zasadniczo ten sam wzór napisać w taki sposób, że jest to liczność zbioru e, części wspólnej przez liczność zbioru B. Więc po prostu masz pięćdziesiąt cztery na sto pięćdziesiąt. Na ile to się skróci? E, nie jestem prawilny. <laughs> Kalkulator naukowy. pięćdziesiąt cztery, tak? To jest parzyste i suma cyfr daje ten, to na sześć. Tak, co ja wytywę? pięćdziesiąt cztery dzielone na sześć. dziewięć. Czyli mamy dziewięć i sto pięćdziesiąt na sześć, na dwa siedemdziesiąt pięć, na trzy dwadzieścia pięć. Dobra, dajcie znać, czy to jest dobry wynik i czy wytłumaczenie jest pełne i klarowne. Nie będę nagrywał więcej zadań z tego, to jest jedyne zadanie, które mnie po prostu rozwaliło. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, nie? Pierwszy raz widzę takie zadanie. Dobra. Życzę tam powodzenia w życiu, bo pewnie już więcej się nie zobaczymy, chyba że na jakiejś patoprawdzie albo na jakimś innym kontencie. I to tyle. Na razie!